Hej, cześć Paulina. Miło cię widzieć. Po roku. Cześć, e, jestem Wąski. Cześć Maciek. Cześć Jacek.
Cześć.
Cześć Piotrek.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Cześć Maciek. Cześć Wąski.
I mam do ciebie pytanie.
Możesz sobie podłożyć coś na, na, na.
W sumie green Czy uważasz, że media są w stanie to manipulować?
Coś mi teraz Wąski zaimponował.
Raczej nie.
Nie, ja nimi manipuluję.
Raczej nie. Czyli znasz techniki manipulacji mediów wszechobecnych, telewizja, reklamy przede wszystkim?
Studiowałam filologię polską, ale specjalizację medialną, więc o tych mechanizmach trochę się uczyłam i myślę, że w ten sposób się uodporniłam na niektóre um, zagrania.
Ja nimi manipuluję. Czy nie nazywałbym tego manipulacją, co wpływaniem. Najprostszy sposób, gdzie ta manipulacja czy wpływanie następuje, to jeżeli jednokierunkowo odczytujemy wiadomości, które nas odczytują, nie szukamy innych poglądów, bierzemy za pewnik to, co słyszymy.
Czy mogłabyś nam parę albo jedno takie zagranie w skrócie opowiedzieć?
O Boże! Krzykliwość może reklam? Coś takiego, co zwraca naszą uwagę. Um, gdy idziemy ulicą i rzuci się w oczy na przykład jakiś jaskrawy neon, to wiadomo, że to jest już takie mm, agresywne dość i niektórzy oczywiście tak jesteśmy, e, tak funkcjonujemy, że zwracamy na to uwagę, ale niektórzy idą dalej i um, wymazują to z pamięci, a inni mogą się jeszcze na to nabrać.
Czy sądzisz, że media są w stanie tobą manipulować?
Oczywiście media są bardzo e, fantastycznym, e, fantastyczną rzeczą do manipulowania i sam to doskonale wiem, bo wielokrotnie, kiedy pracowałem jeszcze w telewizji, robiliśmy materiały tak, żeby w, na przykład kiedy robiliśmy Voice of Poland, to montowaliśmy materiały w ten sposób, żeby wyszło, że ten uczestnik jest smutny, albo ten uczestnik jest wesoły. To jest doskonałym narzędziem manipulacji. Wystarczy odrobina montażu, odrobina e, niedopowiedzianego słowa, przerzucenie pewnych zdań, więc można spokojnie zmanipulować każdego.
A w reklamie, w marketingu czy w tym całym języku perswazji chodzi o to, żeby zbudować swój jakiś wizerunek. Tak? Oczywiście część osób robi to lepiej, gorzej, część nie musi grać w ogóle, jest naturalna, no i w tym momencie odnosi jak najwięcej a, sukcesów. Tak?
Jak najbardziej. Ojej, i to, to jak prosto, chłopie. Wystarczy pod, ten, podprogowe przekazy albo wprost powiedziane kilka razy i tu wiesz, to się staje prawdą.
Serio, serio.
Wiesz co, na pewno są, tak? Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Jeżeli oglądamy jedną stację albo słuchamy jednego radia, prawda? Nie tylko media manipulują, Kościół też manipuluje nami, tak? Tak więc każdy, ktoś, kto, jeżeli coś nam narzuca jakieś zdanie, to już jest manipulacja według mnie.
Jasne.
Czwarta władza to nie przypadkiem, prawda?
Wiesz, no masz ten przykład yy, Z zdjęciem żołnierza, prawda, któremu jeżeli odpowiednio je wykadrujesz, to masz, że nie pamiętam, co to tam było, że albo strzela, albo podaje wodę.
Albo strzela albo ucieka.
No to jest wszystko kwestia chociażby odpowiedniego ujęcia kadru, już nie mówię o kwestii odpowiedniej doborze słów, interpretacji, o montażu, oczywiście.
Doborze słów. Montażu.
Czy znasz jakąś technikę, którą mógłbyś tak wskazać palcem? O, znam to, wiem, jak oni to zrobili, wiem, co, czego oni chcą.
Nie, nie mam pojęcia. Ale faza! Wiem, jak kobiety manipulują mężczyznami. Taka sztuka jest, chłopie, że wiesz...
Na książkę za mało.
Na książkę za mało, naprawdę. Nie no, manipulują strasznie dziewczyny mężczyznami, wiesz, kuszą, o, ci mężczyźni za nimi latają i tak dalej, wiesz, jak, jak króliki, nie? No, przebierała się, wystarczyło, że się przebierała Karolina Pielesiak z, ze szparagów i już mój wzrok latał za nią. Wiesz, jakie to jest manipulacja, jak gorzej specjalnie? Specjalnie. Bo mieliśmy rozmawiać o mediach, czy...
Okej.
Nie wszędzie takie działania jak w turystyce, tak, czy w sporcie by przeszły, gdzie działa się ewidentnie na emocjach, gdzie chcemy pokazać piękny świat, ludzi, którzy są zadowoleni, żeby tylko pojechali, a rzeczywistość może być zupełnie inna. No to jak hotel, tak, w którym mieszkamy, można pokazać na pięćdziesiąt różnych sposobów. Kraj, w którym jesteśmy, możemy pokazać, że jest biednym krajem, możemy pokazać też, że jest mega nowoczesnym, bo będziemy akurat w tym jednym miejscu, gdzie jest wieżowiec, wynajmiemy jakieś limuzyny, tak, i damy ludzi, którzy chodzą w garniturach i ten kraj będzie zupełnie inaczej wyglądał, niż pojedziemy dziesięć kilometrów dalej, gdzie są slumsy. I to jest właśnie ta manipulacja czy wpływania, czyli jesteśmy w stanie pokazać to samo praktycznie miejsce w różny sposób, w zależności od tego, co chcemy osiągnąć.
Wiesz co, nie, ja, ja się tym nie zajmuję. Do Marka Hoffmana, do Adbustera, on tutaj, on się tym zajmuje na co dzień, więc on na pewno zna takie rzeczy.
No ja, ja sądzę, że to, że to jest jednak e, często parodia demokracji, jeśli są reżimowe media, e, wiesz, które promują tylko dwie na przykład partie i potem już dwupartyjność, naprawdę. Taki przykład jest e, w Wielkiej Brytanii. E, nie wiem, czy zauważyłeś, e, UKIP dostał trzy i pół miliona głosów, a wiesz, ile ma mandatów? Trzy? Albo jeden nawet, kurna. To jest, to jest parodia, no.
Gestykulacja prezentera, myślę, że to nie jest jakiś oczywi- jakieś oczywiste narzędzie manipulacji. Nie wiem, czy jak ktoś chciałby mi wkręcić coś, z czym się odpowiednio nie zgadzam, ale zrobiłby to tak, to nagle bym się z tym zgodził. Nie, nie wydaje mi się. Ale jest mnóstwo metod.
Ale to też działa, nie? No lepiej mówić tak, niż mówić tak,
Pewnie też w jakiś sposób działa.
Okej, a na przełomie historii.
nie?
Minister propagandy, Joseph Goebbels. A media dzisiaj. Jak byście to porównali? Podobna i chamska reklama w telewizji, czy jednak trochę polityka i reklama i media trochę inaczej wyglądają dzisiaj? Jest to...
Kim był Joseph Goebbels? Kim był Joseph Goebbels?
Ściąga?
Dobra. A z Niemiec ten, tak, to wiemy.
Z Niemiec. To inaczej trochę, ale mimo wszystko e, tak, dalej... Dalej ta propaganda funkcjonuje. Oczywiście, że na swój sposób inaczej, bo mamy nowe media, mamy mnóstwo nowych technologii, którymi manipulować można. Oczywiście, żeby było jasne, nie twierdzimy, że media są po to, żeby manipulować, manipulować i tylko tym się zajmują, prawda?
Przede wszystkim mamy internet,
Tak, jak najbardziej.
No.
więc manipulacja w internecie To jest już zupełnie inna sprawa, tak? Bo żeby trafić na jakiś tam artykuł w internecie na dany temat, to jednak trzeba go wyszukać, tak? Ale już znowu, jak zaczniesz czytać, dobór słów.
Czy to nie jest taką hipokryzją, że e, mówimy, no media manipulują, w mediach jest papka, a potem się okazuje, że na wolną wolę, wolny wybór w internecie oglądamy właściwie jeszcze gorszą papkę. Różni twórcy, są różne filmiki, koty, cokolwiek, głupi przykład.
Oczywiście, że tak. Mhm.
Co może być tak naprawdę jeszcze bardziej kontrowersyjne niż to, co widzimy w telewizji. Czy to nie jest po prostu złudzenie wolnej woli? Tak, oglądamy takie same bzdury, albo nawet gorsze.
Ale zawsze sięgali do prostej rozrywki, tak?
Prostej rozrywki, no umówmy się.
Ile razy byłeś w operze?
Raz w życiu.
A ile filmów...
No to już masz zaliczone na siedemdziesiąt lat, tak? A jak często?
No, no, no. A ile filmów z kotami widziałeś, to inna sprawa. Chciałeś czy nie chciałeś, no.
Oj, oj, niestety. Czy uważasz, że media są w stanie to manipulować?
Nie no, jak najbardziej i, i to wiesz, na różnym stopniu tak naprawdę, tak? Ostatni przykład wybory, nie? Polityk mówi to i to, w mediach się puszcza tylko fragment tego, albo tnie się to, montuje specjalnie. Zero problemu, no sam się tym zajmuję, także, także wiesz, no.
Czy mógłbyś e, powiedzieć nam pewne techniki, takie triki proste dla widza młodego, który de facto nie wie, jak to wygląda, nie wie, jak wygląda życie za kamerą? Proste techniki, jak media mogą nami manipulować, czy w reklamie, czy w e, media informacyjne.
Trzeba zrozumieć, że to, co widzimy na ekranie, tak naprawdę jest, nie jest prawdą, tak? Albo jest ułamkiem jakiejś prawdy i nawet jeżeli oglądacie youtuberów w internecie, tak? Pamiętajcie, że osobę, którą widzicie na ekranie, to nie jest do końca ta sama osoba, która, którą byście spotkali w życiu prywatnym, tak? Osoba, która robi zajebisty program, nie wiem, z prankami i tak dalej, w życiu pra- prawdziwym potrafi być jakimś nudziarzem, tak?
Ale zajebiste to jo, ale manipulacja, rzeczywiście. Czaisz, co gościu dobrze robi? Jak, jak, jak go ściągnąłeś tutaj? Jak go ściągnąłeś? To ty? Ale faza.
Czyli metoda farbowania trawy na wizytę e, kanclerza albo premiera, prezydenta, tak jak za P R L u na przykład.
Malowanie trawy praktycznie istnieje cały czas i robią to i urzędnicy państwowi, i robią to firmy, tak, które często chcą wpłynąć na konsumenta końcowego. Nie wiem, kupują opinie w internecie, próbują wpływać na osoby wpływowe, tak, poprzez, nie wiem, zlecanie jakiejś kampanii, czy też wynajmują no, agencje P R-owskie czy marketingowe i to, to nie, nie powiem, że to jest manipulowanie, to jest wpływanie, tak, i robi to każdy, tak. Nawet e, osoba, która działa w dobrej wierze, też w jakiś sposób wpływa czy manipuluje, ale no nie nazwałbym tego złego, że to jest coś złego, jeśli robione jest to w dobrej wierze, jeżeli to służy temu, żeby komuś zaszkodzić, nie wiem, zdrowie a psychicznie, no to w tym momencie mówimy o jakichś złych cechach manipulacji.
Jakoś tak strasznie dukałam.
Nie.
Zasubskrybuj kanał, a film udostępnij znajomym.